They need guidance.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w Marshu Gaming. No i coś nowego. Beta serwery Lola i Twisted Treeline po zmianie.
I can show them the way to divinity.
Czyli nasze stare dobre trzy na trzy. Moja pierwsza gra, więc postaram się ogólnie ogarnąć. Na razie jeszcze nie znam tej mapy kompletnie.
My true beauty is beneath the skin.
Postaci też nie, bo gram Elise, nowym bohaterem. Wziąłem sobie jeden na jeden na bota W W akurat się trafił.
I have refined tastes.
Gram głównie, żeby pokazać tą mapę, a nie jakby samą grę. I cóż. Dżungla całkowicie zmieniona. Tu są jakieś upiorne wilki.
There is nothing to fear.
Krzaki też inaczej rozmieszczone. Co za platformy są? Dobra, przejmuję ją. Tylko nie wiem, co to da, ale okej. O, Warwick.
It will all be over soon.
Dobra, <laughs> on mnie zaraz tu zajebie. Po co te platformy są? Nie ogarniam. W ogóle... Niezły spell. O, mam ulti od razu. Coś jak Jace. Aha, i przy ulti moje spelle są darmowe. No to ładnie. Kolejna O P postać. No niezła jest ta Elise. O, przeżył. Dobra, skupmy się na dżungli. Tu mamy golemy. Tu mamy zjawy.
We must all make sacrifices.
Okej. Tutaj te punkty, które nadal nie wiem, po co się przejmuje. Aha, i ogólnie złota jest więcej na początku. Za złoto wstępne kupiłem pierścień do rana.
Guidance.
Oraz kupiłem buty na samym początku.
Chwileczkę, jeszcze tu sprawdźmy dżunglę. Boost do speeda na środku.
Every web a masterpiece.
Prawie jak na Dominionie. No dobra, ale buffów nie ma? Czemu nie ma buffów? Dobra, zróbmy te wilki. O kurczę, mocno. W ogóle to nie jest postać na dżunglę, jak coś. Elise. Ale chciałem sprawdzić, jak się robi. W ogóle fajna postać jak dla mnie. Chyba ją kupię, no zwykle. Dobra, tu mamy zjawy.
I know what lurks in the shadows.
Nie, no z takim H P to nie będę robił. Zajmijmy ten punkt. Nadal nie wiem po co, ale okej. Aha, golda dostaję.
I can show them the way to divinity.
Coś jeszcze. Dobra, tu mamy golemy. No chodź.
Pull the strings, watch them dance.
Nie no, ja nie chcę się z nim bić, ja chcę po prostu zobaczyć mapę. Dawaj mi. Dobra.
I know the true path.
To się w takim razie recallnę. Hehehe. O, pajączki. Dobra, przemienię się. A jest jakaś różnica w speedzie? trzysta osiemdziesiąt? O, szybszy jest w pajęczej postaci. Oraz premia do armora. Sprawdźmy się z Warwickiem jeden na jeden. Dobra, tylko że on nie walczy, tylko ucieka. To są tak głupie boty, że... Aha, ja i maksuję jeszcze E. No to nie. Czuję się jak na pierwszych levelach. Aha, zabije mnie zaraz. Dobra, nie, ja nie chcę z nim walczyć, ja chcę dżunglę sobie sprawdzić.
My true beauty is beneath the skin.
Co tu jest? Nic tu nie ma? Aha. A, tu smok będzie. Ale sam pomysł, że nie można kupować wardów. Czy ja wiem.
O. Jakaś mikstura iluminacji. Dodaje trzydzieści i sześćdziesiąt cztery A P. W zależności od poziomu, piętnaście procent redukcji. I dużego boosta do regeneracji many lub też energii.
There's nothing to fear.
Co jeszcze w sklepie takiego ciekawego? O, coś podobnego, tylko że atak, atak speed i damage na turety. Na turety. Przeciwko turetom. O, co za kapelusz? Yy. Co, nie ma Rabadona? A, nie ma Rabadona. Staki też niedostępne, no to wiadomo. Nowe itemy. Ability power. Życie mana. I jakiś bonus damage procentówka na trzy sekundy. Kapelusz, stability power. dziesięć procent movement speed. I pasywka. Podwyższa ability power o dwadzieścia pięć procent. Jakieś oko. <clears throat> dwadzieścia pięć ability power, życie. Oj, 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 leje mnie.
We must all make sacrifices.
Mm, już kontynuuję. Redukcja cooldownu. Co jeszcze? Dobra, to za P chyba wszystkie dodatkowe itemy. Atak. Damage. O, latarnia. No tak. Coś jak latarnia w Rigla, tylko trochę inna. Aha. O, jakieś ostrze. Lifesteal, attack damage. Ojej, nie chcę mi się tego czytać. Yy, moje ataki dają cztery procent celu. A, cztery procent zdrowia celu w magicznym damage'u.
I active. Aktywna umiejętność, bierna. Znaczy unikalna aktywna. sto pięćdziesiąt obrażeń magicznych. I pięćdziesiąt procent mojego attack damage'u. Plus uleczenie mnie. I jeszcze kradzież trzydzieści procent prędkości ruchu na dwie sekundy. No niezłe. O, to co mamy na Dominionie, to ostrze zamiast Bloodthirstera. Widzę jakiś młot. Czy jakaś buława, korbacz. Tarcza. Pod cooldown znowu, spellvamp. Hmm, atak spellvamp. Dziwny item. O, tu mamy jeszcze coś. Krity, taki młotek. No dobra. To z ataku chyba tyle. Tego nie można. No tak, latarni Wrigla, staków, Bloodthirstera. O, i szponków Mordreda nie można. A tak. Atak speed. Samo. Dobra, defense, zdrowie. Co to? Aha, no to ta różdżka, co już o tym mówiłem, to ten młot, o którym mówiłem. Dobra. A czyżby nie było Warmoga? He, Warmog jest wycofany, ciekawe. Widzę, że żadnych staków nie można mieć, ale różdżka wieków już jest. <clears throat> No to movement. Buty było, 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 było. O tym kapeluszu mówiłem, czyli wszystko.
Your turret has been destroyed.
No i potiony. Nic ciekawego.
I know what lurks in the shadows.
No dobra. Więc to by było chyba na tyle. O, zobaczmy jeszcze, jak smok wygląda, bo mnie to ciekawi. Nie, <laughs> hehe, ja z nim nie walczę. Ja chcę zobaczyć, jak smok wygląda po prostu. Ło! To nie jest smok. To jest jakiś potwór. Nawet fajnie. Ha. No dobra, dżunglę znamy. Tu mamy, z tego co pamiętam, golemy. Tu są zjawy, tu wilki, albo odwrotnie. No, w każdym bądź razie nie ma buffa reda, nie ma też zielonego i szarego buffa. No, nie wiem, po co to wycofali. Dla mnie to niezbyt dobre posunięcie. Ale za to mamy nową mapę. Nowe punkty, które jeszcze nie wiem <laughs> dokładnie, co robią. Jeśli się dowiem, od razu napiszę w opisie filmika.
Every web a masterpiece.
No więc to by było chyba na tyle. Jeszcze nie zapominajmy o booście do speeda. O zmniejszeniu, zmienieniu ścian.
Dodaniu ściany tutaj, że miniony nie mogły się przedosta- przedostać pod naszą kaplicę i nie mogły dostać od głównego tureta.
Pull the strings. Watch them dance.
No i to chyba tyle. Inhibitory były, są nadal. Rozkład wież się praktycznie nie zmienił, oprócz nieco poszerzonych przejść. Chociaż w sumie to przejście jest dłuższe. Poszerzone, ale dłuższe, w pewien sposób utrudnia. No więc myślę, że każdy znajdzie tu coś do siebie, jak coś to komentujcie, czy wam się podobają te zmiany, czy się nie podobają, czy się nowy bohater podoba, czy się nie podoba, więc dziękuję za uwagę.
They need guidance.
To by było już wszystko na dzisiaj, więc lajkujcie, subskrybujcie i dzięki za uwagę, na razie!